Pokażę Wam, jak w kilku prostych krokach zainstalować sobie u siebie N osiem N, N osiem N, nie wiem, jak to się mówi, ale będziemy o tym, będziemy to nazywać N osiem N. Więc nie przeciągamy, pokażę Wam, jak po kolei w trzech różnych krokach zainstalować sobie u siebie na swoim serwerze bądź u siebie na swoim dysku N osiem N. Y, Ostatni krok to będzie ten, którego ja używam, który jest, y, według mnie najłatwiejszy w instalacji, najbardziej bezproblemowy. A dlaczego to robimy? Zobaczcie, mamy tutaj odpalony cennik N osiem N, który jest zdecydowanie lepszym i tańszym rozwiązaniem niż Make. Znaczy lepszym to oczywiście każdy ma swoje upodobania, niektórzy lubią Make'a, niektórzy lubią N osiem N, w zależności od, y, no, od tego, y, co oczekują od platformy takiej, tego typu. No ale, y, spójrzmy sobie chociażby na opłacalność, tak? Czyli mamy N osiem N, które w miesięcznym pakiecie kosztuje dwadzieścia cztery dolary, mamy dwa i pół tysiąca workflowów i pięć tysięcy możemy mieć aktywnych workflowów, czyli mamy pięć tysięcy, yy, mamy pięć aktywnych workflowów, dwa i pół tysiąca możliwości wykonań, czyli każdy workflow może być wykonany pięćset razy. Dużo, mało, w zależności od, oczywiście od tego, kto co oczekuje. Tu mamy sześćdziesiąt dolarów, to już jest dziesięć tysięcy workflowów i piętnaście tysięcy aktywnych, yy, aktywnych tych, y, workflowów. Mm, dużo, mało, to też każdy musi sobie odpowiedzieć, y, na pytanie. Jeżeli chodzi o Make'a, no to tutaj mamy tysiąc operacji za zero złotych, ale teraz musimy wziąć pod uwagę to, że operacja w Make'u to jest wykonanie jednego takiego, y, kółeczka w całej, w całej naszej operacji, czyli tak zwanego jednego node'a, czyli no jak mamy operację na przykład